Witam Was, moje drogie ananaski, po raz kolejny. Jak na pewno już zauważyliście, w tym tygodniu dużo rozmawiamy o kwiatach, które są oznakami tej wiosny. W prezentacji, którą Wam pokazywałam, widzieliście na pewno kwiat o nazwie stokrotka. Dzisiaj taką stokrotkę sobie wykonamy. Potrzebna będzie zwykła kartka, żółta plastelina, patyczki do uszu, które najlepiej, żeby były przecięte na pół. Także o to możecie poprosić swoich rodziców. Będą również potrzebne pastele. Jeżeli pasteli nie macie, może to być oczywiście zwykła zielona kredka. Moi drodzy, zaczniemy wykonywać swoją pracę. Najpierw zaczniemy od narysowania łodygi. Także każdy rysuje łodyżkę naszej stokrotki. Jeżeli łodyga, to potrzebne są też liście. Także ja rysuję kolor, zielone liście. Wy też je narysujcie, a zarazem pokolorujcie swoimi pastelami bądź kredkami. Pamiętajcie, żeby liście były w kolorze zielonym, żeby nie odbiegać tak bardzo od rzeczywistości. Tak więc liście już są prawie pomalowane. Na pewno każdy z Was pamięta, jak wygląda stokrotka. Tak więc teraz będziemy tworzyć jej kwiat. Pastele nie będą nam już potrzebne, także możemy odłożyć je na bok. Uwaga, moi drodzy, bierzemy żółtą plastelinę do ręki i tworzymy środek kwiatu. Najlepiej rozgrzać tą plastelinę w swoich rączkach. Kawałeczek nie musi być duży, może ja nawet wzięłam troszkę za duży. Także robimy kółeczko w naszych dłoniach, a za chwilkę przyłożymy do kartki. Uwaga! Wystarczy taki środek. Zobaczcie, na pewno wszyscy to widzicie. Taki środek, zaraz na kartce pokażę, może będzie lepiej widoczny. Taki środek, uwaga, nie y, przyklejamy o tutaj y, od razu przy łodyżce, tylko troszkę wyżej, aby tam można było umieścić nasze płatki kwiatów. Zobaczcie. Więc w takiej kolejności przyklejamy troszkę wyżej niż kończy się łodyga. Moi drodzy, i teraz przyszedł czas na y, nasze płatki.
Jeżeli macie już pocięte patyczki, możecie przystąpić do ich przyklejania. Ja użyłam troszkę mocniejszego kleju, ale Wy równie dobrze możecie użyć zwykłego. Myślę, że też watka powinna się przykleić. Moi drodzy, i zaczynam smarowanie naokoło y, żółtej plasteliny, smarowanie kartki. Kleju nie musi być aż tak bardzo dużo, bo myślę, że płatki i tak się nam przykleją. Uwaga! Jeżeli macie już posmarowaną kartkę klejem naokoło żółtej plasteliny, w innym miejscu nie trzeba kleić, przystępujemy do przyklejania. Moi drodzy, ale robimy to tak, aby końcówka, czyli tutaj, gdzie jest watka, była na górze. Więc uwaga! Tu przyklejamy o tak. Wacik jest na górze. I przyklejamy kolejne. Jak wiecie, stokrotka ma dużo płatków, także musimy przyczepić, więc ja dam jednak troszkę więcej kleju, ponieważ watka nie będzie do niego sięgać. Jeżeli Wam tak samo wyszło, też możecie dosmarować. Moi drodzy, i dalej doklejam swoje płatki. Jeżeli pobrudzą Wam się rączki, to nie ma z tym problemu. Po skończeniu pracy można je szybciutko umyć. I zobaczcie, przyklejamy naokoło y, płatki kwiatu naszej stokrotki. Pamiętajcie, że stokrotka ma żółty środek, tak więc raczej nie wybierzemy plasteliny w innym kolorze. Ja już swoją pracę prawie skończyłam, za chwilkę Wam ją pokażę. Jeżeli macie ochotę, możecie zrobić gęściej te płatki kwiatów. Tutaj nie ma z tym żadnego problemu. No, jeszcze ze dwa. O, uwaga. I tak wygląda moja skończona stokrotka. O, nawet odpadł jeden płatek, ale to nic, bo się jeszcze klej nie zdążył, klej nie zdążył wyschnąć. Uwaga, proszę bardzo. Mam nadzieję, że wykonacie taką pracę w domu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.